No siema widzu. W sumie ja nie wiem, co ja tu robię, bo tego oto pana Kacpra Coxa wyrzucono z domu. I on nie wie, co teraz zrobić. Mieszka w jakimś tym, w jakiejś tej, no tym mieszkaniu. Musi płacić czynsz, a mieszka w domu. Rodzice tego wywalili, nie wiadomo dlaczego. Ja sam nie wiem, co tu się dzieje. Dziwne rzeczy, ale jeżeli chcecie się tego dowiedzieć, zapraszam na nową serię na kanale. Prawdziwe życie The Sims 4 Kacper Kruk. <laughs> Będziemy wszystko odkrywać, co tak naprawdę się stało, no ale jeżeli macie jakieś porady dla naszej postaci, jaką jest Kacper Cox, to bardzo prosiłbym o porady, bo ja się dowiedziałem, że zdruzgotało mu się życie, jest zadowolony, ma gdzie mieszkać, pozwolono mu mieszkać, ale ma płacić $500 dziennie, a to wcale nie jest takie proste, bo on jest dopiero młody. Rodzice go wywalili z domu, bo mówili, że jest nierobem, nic nie chciał robić, a teraz musi sobie poradzić w życiu. Zobaczymy, jak mu to wyjdzie, ale na razie jest zadowolony. O, no. <laughs> Ale pada deszcz, jest jakoś niefajnie, no. Wywalony został z domu. Chwila. Wywalony został z domu. Niestety nie wiadomo, co się do końca stało. Sam nie wiem. A, coś dzwoni. Mija, byłeś już w... No to kurde dzwoni. Halo? Byłeś już w stacji Czarna dla urlop. Chłop ma teraz nie wie, co zrobić. Na razie jest szczęśliwy, ale nie wie, co zrobić. Rodzice go wywalili, a ona mu dzwoni, kurde. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. To jest, widzowie. Czemu nam wpłynęła taka kwota, co jest 55 tysięcy? Ale czekajcie, tu jest jakiś list. Jakiś SMS przyszedł. To jest. Jakiś SMS przyszedł. Nie wiem, co się stało. Halo.
Czytam SMS-a. Cześć, Kacper, z tej strony twój wujek. Cześć, z tej strony twój wujek Tadek, pewnie mnie nie znasz, ale dowiedziałem się, że rodzice wyrzucili cię z domu i nie masz pieniędzy, dlatego zdecydowałem ci pomóc finansowo. Dlatego wysłałem ci 50 tysięcy Simeonów. Mam nadzieję, że kiedyś się poznamy. PS, wykorzystaj te pieniądze. Dobrze. Ło. Dostaliśmy kasę. Co tu się odpierkwaczyło? Ja pierdziule. Jakiś wujek Tadek. Skąd on zna imię Kacpra? O jest. Nie wierzę, skąd on zna imię Kacpra? A nie wiem. Pogubiłem się już. A on zna imię Kacpra. 55 tysięcy Simeonów. Ja pierdzielę. Co tu się właśnie stanęło? Czekaj, bo ja muszę zatrzymać czas, bo ja właśnie nie wiem, co się teraz wydarzyło. Ja się teraz... To się odpierkwaczyło jakiś wujek Tadek Kacpra. Jeszcze napisał, może kiedyś się poznamy. O pierdziule. To my teraz nie musimy się martwić o czynsz. Jo pierdziule. 55 tysięcy do Simeonów. Chciałem powiedzieć dolarów. Ja pierdziule. Na początku przygody już takie dofinansowanie. Jo. No dobra, ale jak już mamy takie pieniądze, to przynajmniej nie mamy co się martwić. Sprawdźmy, może to jest coś w telefonie, niech porobi, albo tak, w telefonie niech coś poklika. Dom. Towarzyski króliczek trendy. Zakupy. Biznes. O, to nam się przyda. Kup sklep, kup restaurację. Znajdź pracę dorywcze. Znajdź pracę. Weź lekcję. Nasz Simeon musi wziąć lekcję z umiejętności praktycznych. To mu się przyda.
Dlatego nasz Simeon już będzie jedna umiejętności. Co to? Sprawność fizyczna. Mediowe. Umiejętności wydarzenia. Ogrodnicze. Majster. Jo pierdziule. Robić coś, cokolwiek. Skoro mamy taki czynsz, to lepiej nic nie kupować, tylko żeby starczyło na czynsz, a on w tym czasie niech znajdzie sobie pracę. Myślę, że to jest myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Bo Kasper nie ma pracy, a będzie potrzebował. Będzie potrzebował jakiejś pracy, ponieważ no jak będzie później płacił za ten... O, są jakieś prace. Biznesmen. Detektyw. Doktor. Naukowiec. Krytyk. Malarz. Media społecznościowe. Nasz Simeon to media społecznościowe, a ja wiem, że on to lubi. Tego próbuję się tego podjąć, chciałby, będzie pracować w mediach społecznościowych, ale ten list stażystą jesteś w mediach społecznościowych. W tym etapie skończymy, ponieważ widzą, Tadek musi odpocząć, Tadek musi to wszystko przemyśleć. Jeżeli wam się film spodobał, zostaw łapkę w górę, piszcie w komentarzach jakieś porady dla tatka, kurde, Kacpra. Piszcie na porady dla Kacpra, może ma nie iść w to, w te media, tylko na przykład w, nie wiem, w detektywa, w, nie wiem, naukowca, w coś, a on sobie właśnie siadł na klopa, dlatego my mu nie będziemy przeszkadzać.